No siemano! Patch dwa sześć zbliża się nieubłaganie, a wraz z nim nowy content. Wraz z nowym contentem pojawiają się również nowe banery i nowe postacie na nich. W tym patchu jest to Augusta, której na banerach rerunowych towarzyszy Carlotta i Shorekeeper, gdzie ta pierwsza jest jednym z najlepszych D P S-ów w grze, a ta druga jest najlepszym supportem w grze. Do tego mamy nowe reruny postaci czterogwiazdkowych, które może nie są idealne, ale na pewno przyniosą względną korzyść naszym kontom. Jednak, czy same te postacie są godne tego, żeby po nie polować? W dzisiejszym odcinku postaramy się odpowiedzieć na to, jak i na inne pytania związane z rerunami w postaci w taki sposób, abyście nie popełnili żadnych błędów zużywając swój Astrid. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zapraszam cię do zostawienia followa na Kicku. Organizuję tam turnieje, pomagam w wielu aspektach W W i do tego oglądając mnie masz szansę co miesiąc na wygranie Lunit Passa, którego giveaway robię co miesiąc dla jednego aktywnego widza. Link w opisie, a ja kontynuuję. No więc, banery już znamy. Teraz czas na odpowiedzenie na pytanie z tytułu odcinka, czy opłaca się w ogóle na nich polować? O Auguście na ten moment nie możemy powiedzieć zbyt wiele. Wiemy szczątkowe informacje, ale powinny nam one wystarczyć, żeby określić, czy takiej roli postaci potrzebujecie na swoim koncie. Jest ona bowiem Electro Main D P S-em, a jako broni używa Broadblade'a. Jest to już kolejna w sumie postać elektro używająca Broadblade'a. Jakoś Kuro chyba lubi parować ten element z tym typem broni. Augusta jest o tyle ciekawa, że jej animacje nie do końca muszą wskazywać na jej element, gdyż kolor jej elektrycznych ataków jest bardziej kolorem przypominającym ogień, więc sugerowałoby to, że będzie ona żywiołu bardziej fusion. Jednak tak nie jest, dużo ludzi miało naprawdę sporo wątów, ale mi się to osobiście podoba, muszę przyznać. Do tego zadaje ona naprawdę ogromne obrażenia w momencie, jak będzie ona w swoim dedykowanym teamie i będzie posiadała swoją broń. Jej kit też jest naprawdę bardzo prosty. Swoje obrażenia polega na Liberation, z którego pochodzi większość obrażeń. Zatrzymuje ona wtedy czas i zadaje naprawdę chore liczby. Do tego animacje kombatu to jest po prostu poziom wyżej od czegokolwiek, co widzieliśmy do tej pory w W W. No ale poza tym słodzeniem, ona jest naprawdę bardzo, ale to bardzo mocną postacią, chociaż no ma też parę wad. Pierwszą z nich jest na przykład to, że jej sygnaturowa broń jest czterdzieści procent lepsza od broni ze standardu. No i niestety trzeba przyznać, różnica między dedykiem a standardową bronią wciąż utrzymuje się na poziomie czterdziestu procent. Czy to źle, czy nie, no Kuro sobie to tak zaplanowało. Jednak w tym przypadku akurat mamy pewne wyjaśnienie. Broń Jiana bowiem jest tylko dwanaście do trzynastu procent gorsza od jej dedykowanej broni, więc jeśli ktoś ma tę broń na swoim koncie, bez problemu może zastąpić nią broń Augusty. Sprawa jest o tyle prosta, że gdyby faktycznie broń Augusty była gorsza, a jej procenty bardziej zbliżone do standarda, moglibyśmy doświadczyć nieprzyjemności, ze względu na to, że jej broń byłaby potencjalnie nawet gorsza od dedyka Jiana, co byłoby absurdalne. Jednak tak nie jest, więc tutaj jest to w pełni wytłumaczone. Jest też kwestia jej drużyny. Team z Iuno zadaje około dwudziestu do piętnastu procent więcej obrażeń niż team dla graczy free to play, czyli team z Mortefim.
No i tak, Mortefi będzie najlepszym sub D P S-em dla Augusty w przypadku, jeśli nie zdobędziemy Iuno. Powiem wam szczerze, że różnica nie jest też jakaś ogromna, a do tego biorąc pod uwagę to, że praktycznie każda pięciogwiazdkowa broń prócz standarda jest naprawdę na niej bardzo dobra, jest to postać, która minimalnie mniej wymaga wszystkiego, co dedykowane. Wiecie, nie jest to jeszcze sytuacja Carlotty, ale powiedzmy, że jest to zdrowsza alternatywa, jeśli porównamy ją do takiej Zani czy Cartethyii. Biorąc pod uwagę całokształt, ma się rozumieć. Sumując wszystko, Augusta będzie naprawdę niesamowitym main D P S-em z fajnymi opcjami free to play, a w momencie uzbierania dedykowanej drużyny i jej dedykowanej broni zamienia się w totalnego potwora, który może rywalizować o pierwsze miejsce pod względem zadawanych obrażeń w Wuthering Waves. Jeśli brakuje wam takiego main D P S-a albo w ogóle elektro D P S-a, jak najbardziej ją polecam. Przejdźmy w takim razie do drugiej postaci z naszej listy, gdyż ona wcale nie jest dużo gorsza. Mowa oczywiście o Carlotcie, która jest Glacio main D P S-em. Spadkobierczyni rodziny Montelli jest jedną z ostatnich main D P S-ów, gdzie różnica w obrażeniach pomiędzy dedykowaną bronią a standardową bronią nie różni się aż tak diametralnie jak w najnowszych postaciach tego typu. Różnica zawiera się bowiem w okolicach piętnastu do szesnastu procent, co jest wręcz śmieszną wartością, a Carlotta z bronią ze standardu zadaje prawie że pełne obrażenia. Do tego niekoniecznie trzeba mieć Zhezhi, żeby tą postacią błyszczeć na endgame'ie. Carlotta doskonale radzi sobie w akompaniamencie takiej Yang Yang, postaci darmowej. Oczywiście różnice w obrażeniach będą, no to jest nieuniknione. Jednak przyglądając się z bliska Carlotcie, można od razu zauważyć jej świetny całokształt. Jej broń nie jest aż tak wymagana, jej dedykowany support jest mocny, ale można go żałośnie prosto zastąpić, a do tego, moi drodzy, jej gameplay jest banalny, a do tego totalnie zapobiega jakiemukolwiek skill issue. Carlotta bowiem jest postacią z pistoletami. No i sprawia to, że większość obrażeń zadaje na odległość. Jest to na tyle mocna zaleta, że naprawdę ogromna większość graczy, w tym ci najbardziej narażeni na skill issue, bez problemu poradzą sobie z clearowaniem kontentu nią. Dodając do tego stuna, którego Carlotta ma w kicie, czyni ją to postacią idealną do clearowania bardziej wymagającego kontentu, w tym nawet hologramów. Jeśli mam być szczery, moi drodzy, robiąc hologramy na kontach przeróżnych widzów, zawsze zwracam <laughs> bardzo, bardzo uwagę na to, czy jest posiadana Carlotta. Gdy widzę ją na koncie, to już wiem, że te hologramy to będzie sama przyjemność. Nie ma żadnej innej takiej postaci w grze, która robiłaby wszystko z taką łatwością. Jednak no, dobra, żeby nie było, że Carlotta też jest takim autoplayem. Można ją zatrudnić do też bardziej wymagających zadań. Świetnie spisze się ona na przykład w drużynach typu Quickswap, na przykład Xiangli Yao albo Changli. Większość jej skilli można swapnąć podczas kastowania, więc jest ona genialnym quickswaperem. Podsumowując Carlottę, jest to postać dla graczy ze skill issue, ale i dla tych bardziej wymagających. Jej uniwersalność, potężne obrażenia, a do tego bycie tanią w zbudowaniu czyni ją według mnie najlepszą postacią N D P S w grze. Czy więc polecam wam ją pulować? Bez dwóch zdań. Ostatnią pięciogwiazdkową postacią będzie to Shorka. Tutaj nie ma co przeciągać. Jest to postać obowiązkowa.
Mając różne postacie w grze, Shorka jest to postać, która pasuje dosłownie wszędzie. Zbuffuje wszystkie postacie w grze i żadna inna postać nie ma podjazdu do buffów, które ona oferuje. Jest naprawdę niezbędna. Zapewni wam clearowanie różnych endgame contentów od Toa, Wiłe po hologramy. Jej heal, buffowanie krytów, ataku jest wręcz bezkonkurencyjne. Jeśli też chodzi o jej bronię, no to jej bis wcale nie jest aż tak na nią niezbędny. Bez problemu poradzi sobie ona, mając Variation jako broń, a jeśli na przykład nie udało wam się zdobyć tego Variation, nawet Variation, to można skraftować na nią Rectifier, który się nazywa Call of the Abyss i poradzi sobie ona też z nim genialnie. Jedynym jako takim problemem, jeśli w ogóle można to nazwać tak, jest konieczność posiadania przynajmniej dwustu trzydziestu era na Shorce. Jest to jednak dosyć proste do spełnienia, no i tak naprawdę każdy z was ogarnie ten temat. Po skompletowaniu wymaganego Energy Regena, Shorka już tylko błyszczy do drużyny, której byście jej nie włożyli. Także podsumowując Shorkę, jest to uniwersalny support nadający się do praktycznie każdej drużyny w grze ze względu na buffowanie krytów, do tego jest tania w budowie, łatwa do gry i praktycznie niezbędna na każdym koncie. Jeśli o nią chodzi, to jest praktycznie jedyny must have, który koniecznie potrzebujecie na swoim koncie, więc jeśli jeszcze po nią nie sięgnęliście, serdecznie zapraszam was do pójścia po nią. Teraz na luzie przejdźmy sobie do opcji czterogwiazdkowych. No są one dosyć średnie w tym patchu, nie będę ukrywał, ale omówię je tak pokrótce, żebyście wiedzieli w sumie, czym one właściwie są. Pierwszy mamy Chixie, czyli czterogwiazdkowy main D P S używającą pistoletów atrybutu Fusion. Jest ona zdecydowanie najlepszą postacią z podanej trójki. Zadaje ona spore obrażenia przy względnie prostym gameplayu. Kwestia jest jedna, trzeba mieć na nią naprawdę potężną giwerę, żeby wykrzesać z niej pełnię potencjału. W momencie posiadania takiej robi nam się mega mocna czterogwiazdkowa postać. Chixią bowiem można kasować solo bok towera bez większych problemów. To znaczy bez większych problemów, jak jest bonus do Fusion na przykład. Bez tego bonusu może trzeba będzie się troszkę napocić, ale wciąż jest to wykonalne. Jednak sam ten fakt sprawia, że jest to postać idealna dla ludzi, którzy szukają wyzwań w WoWie. Osobiście ja bardzo często używam jej na Toa ze względu na ciekawy gameplay, sporo obrażenia, które wyciągnie też z swojego Liberation i ogólna fajność gry nią. Na przykład taki Dodge Counter na niej zadaje naprawdę sporo obrażenia, co sprawia, że za każdym razem jak mob nas atakuje, to możemy zadawać dodatkowe obrażenia. Także jeśli szukacie wyzwań w WoWie, Chixia jest idealną postacią właśnie dla was. Jeśli jednak jesteście graczem, który ceni sobie wygodę, no to lepiej o niej zapomnijcie. Kolejno mamy Youhu, czterogwiazdkowy gauntlet o niezdefiniowanej funkcji. Jest to jedna z dwóch tajemniczych postaci w WoWie. Drugą w sumie jest Lumi, o której już mówiłem, także wiecie, jak ona mniej więcej działa. A w sumie dlaczego one są tajemnicze? A ze względu na to, że Kuro, wypuszczając Youhu, chciało coś stworzyć, <laughs> ale nie do końca wiedziało co. No i teraz mamy taką hybrydę. Niby healer, bo healuje sporo, niby sub D P S, bo buffuje skoordynowane obrażenia i niby main D P S, bo zadaje ich względnie sporo i ma masę buffów do swoich obrażeń w samym jej kicie. A do tego wszystkiego nadchodzi aspekt R N G.
Yuhu nie ma stałych obrażeń, a jej D P S zależny jest od naszego szczęścia. Dosłownie. Jej główne obrażenia to jej forte, którego obrażenia zależą od zdobytych przez nas antyków. Jak zdobędziemy cztery takie same, obrażenia będą naprawdę spore. No ale jeśli zdobędziemy każde z nich inne, no to będą dosyć niskie. Postać, której nie da się zaszufladkować, to na pewno. Ja jej jednak nie polecam, chyba że już naprawdę dla totalnych zapaleńców, którzy zrobili tej grze już wszystko i szukają przygód. W innym przypadku totalnie ona odpada. No i mamy naczelnego żula Wuthering Waves, Yuan Wu. Jego jedyna, dosłownie jedyna rola w tej grze to naładować nam Jinhsi, o ile taką mamy w ogóle. W przeciwnym razie jest on do niczego, dosłownie. Jego obrażenia są nieistniejące. Uwierzcie mi, próbowałem go jakkolwiek zbudować i to nigdy nie wychodzi. Jego skalowanie z defem utrudnia jakiekolwiek logicznie granie nim, a do tego jego ciężkie ładowanie forte uniemożliwia wyprowadzenie sensownych obrażeń na nim. Zdecydowanie odradzam granie nim, no i budowanie go, chyba że naprawdę nie macie żadnej innej postaci zadającej skoordynowane obrażenia, a macie Jinhsi, którą musicie naładować. W innych przypadkach go w ogóle nie polecam do czegokolwiek. No i moi drodzy, w taki sposób dotarliśmy do końca tego filmu. Podsumowując, Augusta zapowiada się na topkę obrażeniową w W W. Ma na pewno więcej opcji, jeśli chodzi o broń i sub D P S-ów niż ostatnie, bardzo drogie postacie main D P S-owe w W W. I tak, mam na myśli tutaj Zani, jakąś Cartethyię czy Prolowę, które naprawdę były dosyć drogie do zbudowania. Carlotta jest za to świetną, bardzo tanią postacią, która uleczy wszystkich ze schorzenia zwanego skill issue, co jest mega plusem. Shorka za to jest postacią kompletną, nie ma minusów, chyba że wliczamy jako minus jej brak na koncie. W ogóle jeśli można to jakkolwiek tak nazwać. W tym przypadku faktycznie brak jej będzie minusem. Także mam nadzieję, że tym filmem pomogłem wam zdecydować, czy chcecie lecieć po określoną postać, czy nie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy lecicie po jakąś z wymienionych dzisiaj postaci. Z chęcią z wami o tym porozmawiam, a szczególnie zapraszam was na mojego Kika, gdzie na żywo możemy wymienić się swoimi spostrzeżeniami, a do tego mogę wam na żywo wytłumaczyć jakąś postać i pomóc podjąć wybór. Link w opisie, a ja się z wami żegnam, no i siemano!